Słuchajcie, dojechaliśmy w końcu do Rumunii. Jesteśmy na środku w Bukareszcie. Jest lista wyczytywanych osób, które kto w którym hotelu śpi. Tak mniej więcej wygląda nasz pokój. Mamy tutaj trzy łóżka piętrowe, czyli jest nas szóstka w pokoiku. Jest jeszcze piękna pogoda. W takim razie lecimy na zwiedzanie miasta. I w centrum Bukaresztu też właśnie zaczynam jakąś realizację filmową.
Hanging on.
Skoro ktoś ma tak ogromne tło, to pewnie jest to bardzo znany youtuber. <laughs>
There I fell in love, held her hand, kissing while we painted hearts down in the sand, the sand.
W ogóle przed chwilą w kantorze tutaj wymieniliśmy sobie pieniążki na ichniejszą walutę. I to są leje i tak wyglądają te pieniążki. Są mega ładne i jedna rzecz, która mnie urzekła, są zrobione z plastiku. Dokładnie w taki sam sposób jak w Australii. Wchodząc z tym do wody, te pieniążki nie ulegną żadnemu zniszczeniu. Jeszcze po drodze do parlamentu zatrzymaliśmy się tutaj w piekarni. No i spróbujemy w takim razie coś lokalnych wypieków. Wygląda to dość smakowicie, aczkolwiek nam chyba totalnie obce. Zauważyliśmy przed chwilką u pana, który brał takie jakby naleśniki wypełnione farszem i są, nazywają się one skowerczy i każdy jest z jakimś oddzielnym nadzieniem. Są z serem i oliwkami, są z dżemem. Także coś jak takie naleśniki, tortilla, tylko za każdym razem z innym wypełnieniem. Ja w takim razie biorę skowerci z serem, dillami i oliwkami. Thank you. I tak wygląda pierwsze, jest to gorące. Serek fromage i oliwki. A tutaj mamy drugie. Pokaż, Wojtek. I to jest z miodem, orzeszkami prażonymi. Powiem wam, że to naprawdę jest bardzo dobre. Jest to na słono. Wojtek ma akurat wersję na słodko, z miodem i orzechami. Próbowaliśmy obu, natomiast ten z oliwkami i serem, no jest pyszne. Coś typu tortilla, ale z białym serem. Bardzo mięciutki ten naleśnik. Rewelacja. Bardzo ładny budynek, ale jest to budynek banku. Niestety taki widok na ulicach Bukaresztu jest bardzo częsty. Na każdym kroku duża ilość bezdomnych. Całe szczęście nasz hotel jest położony bezpośrednio w centrum Bukaresztu. My minęliśmy w tym momencie rzekę Dambowitę i udajemy się w kierunku parlamentu. Czy nie jest przypadkiem tak, że te osoby wjeżdżające na rondo powinny schować się tam, ewentualnie zostać tu, bo ci za chwilkę będą trąbili, chcąc przejechać tam. No tam się ładny zator zrobił.
Coś się tam dzieje. Policja niby stoi tam i powinna kontrolować ruch. Pan jest zajęty mocno rozmową, a tu wszyscy stoją. Z każde auto w inną stronę. I właśnie za rogu, za skrzyżowania wyłonił nam się już parlament. Jakie to jest ogromne. Tu jest parlament, <laughs> ale tak idziemy. I tu na skrzyżowaniu ktoś sobie po prostu stawił auto. I po prostu stoi, jeszcze na światłach. Co jak co, parlament, który znajduje się w tym momencie za mną, robi wrażenie. Jest przepotężny, nawet nie jestem w stanie objąć tego budynku w całości obiektywem. Jak sami widzicie, z lewej i prawej strony za każdym razem jego obcina. Ale i tak chyba największe wrażenie na mnie robi tutaj tutejszy styl jazdy. Każdy na każdego trąbi, nikt nikomu nie ustępuje. Dowolność przestrzegania zasad jest tu totalnie losowa. Parlament parlamentem, ale zobaczcie, jak pięknie tutaj są rozwieszone kable na ogrodzeniu. Tam za mną z tyłu jest następne skrzyżowanie, gdzie znajdują się policjanci. Natomiast po raz kolejny stoją, rozmawiają przez telefon i zbytnio nie interesują się tak naprawdę tym, co, co dzieje się na ulicy. Tam z tyłu za mną, totalnie naprzeciwko parlamentu, znajduje się Akademia Romana. Hmm, idąc tym tropem dalej, ciekawe, czy mam jakiś Uniwersytet Janusza. Bardzo kontrowersyjne jest oznaczenie na ścieżkach. Idź prosto. Porwij rower. Porwij dziecko. Troszkę niestety przyszły chmurki i zaczyna padać lekki deszcz. My parlament obeszliśmy sobie od drugiej strony. Też go tutaj pięknie widać. Próbowaliśmy co prawda wejść do środka, ale nas panowie wyrzucili. Weszliśmy na przejście dla pieszych i tak. Tu jest zielone. Idzie się dalej. Tu czerwone. Gdzie te pasy mają nas doprowadzić? Weszliśmy sobie do sklepu i zamiast Piccolo jest coś jak Robi Bubble. Ja nigdy u nas w Polsce nie widziałem Nestea malinowego, no. Chodząc ulicami Bukaresztu i szukając jakiejś knajpy, gdzie możemy coś zjeść, przyszliśmy do restauracji La Mama i podali mi właśnie zupkę. Jest to ich taka tradycyjna zupa z kurczaka, kawałki mięsa. O, dużo tego mięska tutaj. No zaraz zobaczymy, jak to wszystko smakuje. Jeszcze mają mi donieść za chwilkę kotleciki. Jedzenie w knajpce tutaj naprawdę jest dość smaczne. Ja co prawda troszkę chyba dzisiaj straciłem apetyt, bo niewyspanie, zmęczenie, to wszystko się dość mocno udzieliło. Ale moja druga porcja to to mięska mielone, zrobione beef, pork oraz sheep, czyli owieczki. To w ogromny sposób przypomina oczywiście arabską keftę. Ja bym powiedział, że to jest jedna wielka zgapa, tylko one troszeczkę są większe. Smakiem mocno przypomina naprawdę keftę. A Wojtek tutaj też dość mocno jest zajedzony. Co ty, Wojtek, tutaj masz? Keftę masz ode mnie. Tutaj mówiłeś ziemniaki zmieszane z kuskusem, posypane parmezanem. No i gulasz yy, składający się z podrobów, wątróbki, yy, kawałki kurczaka, a i nawet gdzieś tutaj widać jakieś kabanosy, nie? Wszystko zalane takim sosem pomidorowym. Ciorba po rumuńsku to jest zupa. jedenaście to były te moje kotleciki, trzy po cztery to jest dwanaście i danie Wojtka dwadzieścia jeden. To jest mniej więcej przelicznik jeden do jednego.
Podatek wliczony czterdzieści cztery ichniejsze za dwie osoby. Nie było to jakoś mega specjalne, ale pamiętajmy, że jedzenie jest zawsze jakimś eksperiencjem i doświadczeniem. Nie pamiętam dokładnie nazwy tego urządzenia, ale to jest to urządzenie, którym się gra za pomocą regulowania odległości swoich dłoni od y, cewek. I to na zasadzie rezonansu się gra. Dzięki wszystkim tym osobom Belgijka wyszła dzisiejszego wieczoru. Coś cudownego na środku Bukaresztu. Była mega akcja! W ostatnim czasie mam możliwość odwiedzać miejsca, które w pewien sposób przeszły do rangi kultu. Tak jak na przykład niecały tydzień temu restauracja Rock na Zanzibarze, bardzo sławna na cały świat. Dzisiaj odwiedzamy w Rumunii zamek Drakuli. Nie ukrywam, że zawsze byłem w po części troszkę zafascynowany tą historią i bardzo mnie interesowało, jak to miejsce wygląda. Dziś mamy w tym miejscu oczywiście niesamowitą ilość straganów, sklepów z wszelkiego rodzaju pamiątkami, aczkolwiek jeżeli chodzi o sam wampiryzm, no to niewiele tutaj tego jest. Jesteśmy już w połowie drogi do zamku, natomiast droga jest naprawdę ciężka i wymagająca po dzisiejszej nocy. Jest strome podejście, każdy bardzo powoli łapie każdy świeży oddech powietrza. A tutaj Drakula miał mini barek. Ponoć prawda była taka, że cały zamek nie był do końca Drakuli, on tu nie mieszkał, czy to prawda?
E, zamek został wybudowany w około tysiąc sześćsetnym roku. E, prawdopodobnie Drakula był tu ledwo dwa dni jako więzień, więc prawdziwy zamek Drakuli znajduje się w tamtą stronę, koło trasy transfogarskiej.
Tam.
Tamten zamek jest pewny, ten jest, ten jest niepewny, więc...
Okej. Cały zamek jest ogólnie no dość mega mały. Chodząc tutaj można faktycznie w niektórych miejscach nabić sobie guza, bo przejścia, jak i futryny w drzwiach są niesamowicie niskie, także trzeba się mocno schylać i przejścia są niesamowicie wąskie. A tutaj mamy drzewo genealogiczne Drakuli. I gdzie?
Tutaj mamy e, Vlada Dracula, tata Dracula, a to jest e, synek Dracula.
Tata Drakula? Sam Drakula. A to on chyba, nie?
Tak, to jest on.
To jest pokój, w którym są pokazane narzędzia tortur, czyli taki stolik, do którego przykuwano osobę i ściskano. Tam jest trumna i tam wisi też ten krzyż. Słynny krzyż, do którego Drakula przykuwał. W zamku znajduje się również sklep, w którym można kupić wszelkiego rodzaju pamiątki, kubeczki, wina, ale bardzo ciekawe są te pistolety. Ceny nie są jakieś duże, dwieście dziewięćdziesiąt, czyli około trzysta złotych za taką pamiątkę. Koniki, pistolety. Nie ukrywam, że spodziewałem się tutaj w tym zamku faktycznie więcej rekwizytów z samymi wampirami. Mi się tak kojarzy Drakula, że był wampirem. Czy to jest tylko moje odczucie, czy, czy też tak macie? Napiszcie tam w komentarzu. Wreszcie znaleźliśmy coś związanego z wampirami. To zestaw do ich zabijania. Różańce. Tam chyba sól, nie? Kajdany.
I pi- e, pistolet ze srebrną kulą.
I pistolet ze srebrnymi kulami. Na samo podsumowanie, tak wygląda zamek Drakuli już u jego podnóży, kiedy jestem. Tutaj jest faktycznie duży, sprawia wrażenie bardzo masywnego i ładnego. No, w środku wszystko niesamowicie klaustrofobiczne, małe. Jak dla mnie przynajmniej za mało tych wampirów. Spodziewałem się tutaj zupełnie czegoś innego. Aczkolwiek ilość detali w zamku nie powala. Na przykład Wawel, który mamy w Krakowie, jest, yy, uważam, że perłą na skalę światową. Ogromna ilość zabytków, malowideł, posągów. Faktycznie na Wawelu jest co zwiedzać. Natomiast tutaj puste ściany, parę krzeseł i małe futryny w drzwiach. Jak to mogę podsumować? Yy, idziemy coś zjeść. Langosz, taki placek drożdżowy, lecz pieczony na bardzo głębokim oleju, posypany cebulą, bekonem i serem. Jest to pycha. Jesteśmy już w Krakowie, żegnamy się wszyscy hymnem Politechniki i jeszcze każdy będzie każdego gdzieś tutaj rozwoził po Krakowie. Tegoroczny wyjazd Eurotrip na Bałkany kończymy dokładnie w tym samym miejscu, w którym zaczęliśmy, czyli spod Wydziału Mechanicznego Politechniki Krakowskiej. Wszyscy cali, wszyscy zdrowi, nikt ze studentów nie zrobił sobie krzywdy. Była to super wycieczka i szczerze to nie mogę się doczekać już następnego wyjazdu, a będzie taki najprawdopodobniej za rok.